Cześć grzybofile, witam Was serdecznie dwudziestego szóstego lutego, a więc w drugi już dzień mojej wizyty grzybowej, oczywiście grzybofilskiej wręcz, w lasach województwa wielkopolskiego. I przyznajmy, że zarówno pogoda nie jest taką, o jakiej tutaj marzyłem. Mamy dziś nie dość, że pochmurny jak wczoraj, ale deszczowy również dzień. Teraz na szczęście już trochę przestało kropić, więc mogłem zacząć nagrywać. Ale też sam mój plan dzisiejszych poszukiwań grzybowych się zmienił i wydaje mi się, że był to dobry pomysł, ale zaraz przejdę do rzeczy. Krótko mówiąc, zgodnie z tym, co już wczoraj Wam przybliżałem, jeżeli chodzi o moje pomysły na spędzenie tutaj czasu, jak i w ogóle o główny cel, dla którego realizacji tutaj przyjechałem, tak daleko jakby nie było od Krakowa, od mojego domu. Przede wszystkim zależy mi tutaj na odnalezieniu czareczki długotrzonkowej, wyjątkowo urodziwego i rzadkiego gatunku grzyba, a jako że był on odnotowany pierwotnie na właśnie tutejszej skarpie, powiedziałbym nadrzecznej, ale tak naprawdę mamy tutaj starorzecze Warty. To jest akwen, który teraz właściwie jest bardziej jeziorem niż rzeką, ponieważ nie jest z Wartą połączony, chyba że jakimiś przepustami może małymi, o których na mapie nie widzę, ale na zdjęciach satelitarnych wygląda to tak właśnie, że to jest wyodrębniony akwen w kształcie podkowy, który właśnie chciałbym sobie dzisiaj obejść. Może ten drugi brzeg, tak jak widzicie, nie będzie jakiś bardzo atrakcyjny, natomiast ten e, myślę, że warto będzie obejść właśnie tak, no niemal dookoła, chociaż ta podkowa, tak jak mówiłem, się nie domyka. Natomiast można lądem sobie przejść tak właściwie naokoło. Tak to przynajmniej wygląda właśnie na satelitarnych zdjęciach. No bo cóż, uznałem, że skoro jednak jeszcze tylko dzisiaj tutaj zabawię, jutro już będę wracał do Krakowa, również ze względu na pogarszającą się pogodę, no to warto ten czas spożytkować maksymalnie, intensyfikując tak więc poszukiwania właśnie czareczki długotrzonkowej, no, no bo to ona jest tutaj priorytetem. No i cóż, zaczynam właśnie od tego samego miejsca, w które wczoraj przybyłem, a więc od tego, w którym czareczkę długotrzonkową niegdyś w dwa tysiące szóstym przyznajmy roku, bo potem już niestety się tu nie pojawiła, ale wówczas tu odnotowano. No i wydaje mi się, że mógł to być strzał w dziesiątkę, może nie, ale w dziewiątkę powiedzmy lub w ósemkę, bo mamy ewidentnie naprawdę ciekawe znalezisko. Dlatego też jestem teraz bez plecaka, ponieważ chcę Wam pokazać, jak to wszystko się tutaj rozgrywa cudownie. Mianowicie przygotowując sobie kadr do tego powitalnego nagrania, rozłożyłem sobie plecak, aby powyjmować właśnie aparat, statyw. I tak patrzę, patrzę, a co to przy tym plecaku się ciekawego dzieje?
Co prawda będę musiał zaraz zmienić aparat, a przede wszystkim obiektyw, aby Wam to pokazać, ale spójrzcie na te piękne, malutkie kropeczki, a właściwie kuleczki, które tutaj mamy. Jest ich naprawdę sporo. Rosną sobie one na drewnie. Tu być może będziecie w stanie to dostrzec. Są malutkie. Hmm, nie ośmielę Wam się powiedzieć, że jest to na pewno czareczka długotrzonkowa, bo z długotrzonkowością tych owocników mam tutaj istotny problem. Prawie nie mają one trzonków. Nie byłaby to zresztą pierwsza tego rodzaju zagwozdka w mojej karierze mykologa amatora. Mianowicie przed laty znalazłem już właśnie coś dziwnego o podobnej konsystencji właśnie do tych, tychże maleństw czerwonych czy też bordowych, które tutaj mamy. Również na gałązce rosnącego, zalegającej w ziemi. Wówczas udało się pod mikroskopem, zaznaczam, dojść do tego, że jest to grzyb, ale jaki? Kompletnie nie, nie było to możliwe do ustalenia. Bardzo możliwe, że był to w ogóle jakiś nowy gatunek. W każdym razie polska mykologia była bezradna w doprecyzowaniu, czym bardziej jest to, czym bardziej precyzyjnie, czym więcej jest to znalezisko niż po prostu jakimś grzybem. Może to być nawet czareczka długotrzonkowa. To akurat myślę, że jest możliwe do ustalenia po właśnie wnikliwszych badaniach, bo być może jest to naprawdę coś wyjątkowego, czym zadziwimy mykologiczny świat, czy też będziemy mieli się czym pochwalić, jeżeli chodzi o polskie dokonania w tej właśnie fascynującej kategorii nauki, jakby nie było przyrodniczej nauki. Coś wspaniałego. Teraz pozwólcie, że z bliska Wam pokażę z trochę, a może nawet dużo lepszą jakością obrazu, jak te maleństwa cudowne tutaj wyglądają. O ile jednak długość trzonka, właściwie w tym przypadku jego niewidoczność, troszkę studzi moje podejrzenia co do tego, że jest to czareczka długotrzonkowa, o tyle już sam kolor, jak i wygląd tej właśnie, tego zwieńczenia tych miseczek, a więc ten włochaty fragment krawędzi jeszcze nieotwartych czareczek, na białawo zabarwiony, bardzo mi je przypomina. Mamy tutaj zbieżność cech pasujących, jak i co najmniej nietypowych dla czareczki długotrzonkowej, co czyni to znalezisko jeszcze ciekawszym.
Owocników było tam kilkadziesiąt, jeżeli nie kilkaset, nawet nie liczyłem, bo nie chciałem też rozgarniać podłoża, by nie naruszać tego stanowiska, nie uszkadzać go, nie zmniejszać jego potencjału. Ach, ale rozmiarami niestety nie grzeszyły, delikatnie mówiąc. Tak więc oceniając jakość moich nagrań i zdjęć tego właśnie znaleziska, pomimo że dysponowałem naprawdę sprzętem, jaki ciężko byłoby przebić czymś lepszej jakości, czymś o większych możliwościach, to jednak nadal są to obiekty tak małe, weźcie to proszę pod uwagę, mierzące poniżej dwóch milimetrów średnicy, że w tych warunkach, zwłaszcza pogodowych, w pochmurny, smętny dzień po południu ukazanie ich Wam możliwie precyzyjnie, możliwie ostro, możliwie jasno do łatwych zadań nie należało. No ale cóż, teraz myślę, że już tylko z górki będziemy mieli, mianowicie resztę tego dnia spożytkuję na poszukiwania, kto wie, być może większych owocników, a być może innych grzybowych ciekawostek. Tak więc ruszajmy tymże starorzeczem Warty, o jakże pięknej nazwie Duża Starucha. A wędrówkę umilają mi, mam nadzieję, że i Wam, nie tylko widoki ptaków, ale i ich odgłosy, bo ptaków jest tu co niemiara. Będziecie mieli zresztą chyba okazję zaraz się o tym przekonać, bo gdzieś tutaj słyszałem z tej strony właśnie dzięcioła. Z tej strony, ku której zmierzam. Tu zresztą wczoraj swoje poszukiwania kończyłem, tuż przed tą barką, chyba trochę opuszczoną, która się przed nami znajduje, z przycumowaną doń łódeczką o jakże optymistycznej nazwie Titanic. Posiadłość ta znalazła się na szlaku, którym przemierzam ten rezerwat przyrody, więc chyba można uznać, że mam prawo tędy sobie przejść, bo jesteśmy w rezerwacie przyrody Czeszewski Las. A rezerwat co do zasady można zwiedzać tylko właśnie szlakami. Na szczęście takowe tutaj są. Cóż, miejsce bardzo przyjemne, jednak chyba opuszczone, zważywszy, że choćby tutaj szyba w tym domku przed nami jest wybita. To co, trochę urbexu <laughs> sobie tutaj urządzimy, mianowicie odwiedziny w opuszczonych miejscach.
Ale czyściutko. Mogło być gorzej. W takich miejscach niestety ludzie lubią robić niezbyt stosowne rzeczy. A tu mamy czyste wnętrze. To tylko kolejny dowód na to, że miejsce to chyba faktycznie jest opuszczone. Ale przyznacie, że piękne. Opuszczone w sensie, że nawet wandale <laughs> tutaj nie przybywają. Tylko odludzie totalne tu mamy. No i jaki wspaniały, wielki, choć już chyba częściowo usychający dąb. Łączący się tutaj z koronami sosen. Teraz, żeby się gdzieś nie władować w jakieś mokradła, to będę się trzymał regulaminowo szlaku, który zresztą powinien też umożliwić mi pokazanie Wam mojego obozowiska, jako że jestem tutaj na biwaku, na przeciwległym brzegu niewidocznej jeszcze warty, ku któremu tędy powinno się udać mi dojść. Tymczasem przywitajmy się z wartą i moim kempingiem usytuowanym na drugim brzegu, po czym ruszymy dalej. Bardzo przyjemna ścieżka dydaktyczna, bardzo przyjemny rezerwat, więc pogoda już zupełnie przestała mieć dla mnie dziś znaczenie. Oczywiście szkoda, że nie było lepszych warunków do makrofotografii, ale zakładam, że ja tu jeszcze nie raz wrócę, mając nadzieję, że ciekawe grzyby również. Tymczasem przede mną druga połowa tej dzisiejszej wędrówki, pewnie już szybsza niż pierwsza, chyba że znów coś niezwykle ciekawego znajdę. No bo muszę trochę przyspieszyć, jako że mamy już dość późną porę, co przy tak dużym zachmurzeniu sprawia, że naprawdę raczej dość szybko zmierzch dziś nastanie. Tymczasem doszliśmy właśnie do miejsca, gdzie za przeproszeniem duża starucha niemalże łączy się z wartą, którą za tym nasypem mamy. Niemalże, no bo jednak są one oddzielone od siebie. Można suchą stopą, z tego co widzę, przejść sobie spokojnie pomiędzy właśnie dwoma brzegami dawnej warty. Jest tu śluza łącząca starorzecze z obecną wartą.
Ech, tutaj aż się prosi o smardze, smardzówki, naparstniczki, czarki, bo w praktycznie identycznych warunkach znajdowałem już te gatunki nad Rabą w województwie małopolskim. Odsyłam do wcześniejszych filmów. Zerkam pod nogi, nie tracąc nadziei, że jeszcze coś ciekawego znajdę, mimo że swoje już dziś wypatrzyłem i naprawdę będę wracał w pełni zadowolony z efektu tych poszukiwań raptem dwudniowych, ale no dziś o mały włos, gdybym nie zmienił planów i nie wrócił we wczorajsze miejsce, no to nic by z tego nie było, więc cieszę się, że intuicji zaufałem. To zawsze jest cenna rzecz. W każdym razie jest cudownie, bo tutaj jest odludnie. Może za sprawą w dużej mierze tego, jak ciężko jest tutaj dotrzeć. Mnie też czeka pół godziny jeszcze marszu do samochodu i potem pół godziny jazdy do tego jakże pobliskiego mojego obozowiska. No ale cóż, na pewno będę chciał tutaj wrócić. Nie wiem, czy uda się to jeszcze tej zimy, czy nawet wiosny. Może być też trudno, ale bardziej pewnie latem, bo myślę, że latem też może tu być całkiem ciekawie. A na pewno kolejnych wiosen. Może w przyszłym roku choćby. No bo dwa dni to jest stanowczo za mało jak na ten teren. No i przyjemnie by było też w bardziej urodziwej aurze, w bardziej słonecznych dniach pokazać Wam te cudowne lasy. No bo kuszą tutaj nie tylko grzyby, ale i właśnie ta bezludna natura. Przez te dwa dni na nikogo nie natrafiłem, ani tutaj, gdzie wędrowałem przez rezerwat, ani nawet na miejscu biwakowym. Cudowna dla mnie sprawa, bardzo to sobie cenię, taką właśnie ustronność leśnych ostępów. Jedynie ptaki słychać, ptaków jest tu mnóstwo. Myślę, że wiosną, taką już w pełni wybujałą, będzie tu jeszcze ciekawiej. Tak więc ewidentnie opuszczam to miejsce z niedosytem, a nie przesytem. A jeżeli również wy nie przesyciliście się jeszcze moimi filmami, to zachęcam was serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę również wdzięczny bardzo za komentarz, za łapkę w górę, a szczególnie za dołączenie do grona wspierających. Tymczasem dziękuję wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!